Zapraszamy na kolejny odcinek literackich ciekawostek. Dzisiejszą bohaterką jest Lucy Maud Montgomery, autorka książek między innymi o rudowłosej Ani. W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, mija osiemdziesiąt lat od śmierci tej pisarki. Zapraszamy.
Lucy Maud Montgomery urodziła się trzydziestego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku w Clifton na wyspie Księcia Edwarda i była jedynym dzieckiem państwa Montgomery. Gdy miała dwa latka, zmarła jej mama, Clara Wallner McNeil, natomiast ojciec Hugh Mac Montgomery przeniósł się na zachód Kanady, zostawiając dziewczynkę pod opieką dziadków od strony y, swojej żony. Lucy zamieszkała z dziadkami w rybackiej wiosce Cavendish na wyspie Księcia Edwarda, gdzie spędziła dzieciństwo i młodość.
Przez te pierwsze lata ojciec przyjeżdżał dosyć często odwiedzać dziewczynkę. Później właściwie już Lucy miała kontakt ze swoim ojcem tylko listowny.
Dzieciństwo, można powiedzieć, miała dość smutne, dlatego że dziadkowie nie potrafili okazać dziewczynce troski czy miłości, do tego wychowywali ją w dość konserwatywny sposób. Natomiast Lucy bardzo lubiła spędzać czas w domu swojej ciotki Annie McNeil Campbell, siostry swojej zmarłej matki, która bardzo, bardzo kochała dziewczynkę. Lucy nie lubiła, gdy zwracano się do niej po imieniu, wolała, gdy nazywają, nazywano ją Maud. Ciekawostką jest to, że dziadkowie mieli wówczas bardzo wspaniały sad, którego posiadanie było wtedy bardzo dużą rzadkością. Ojciec Lucy Maud przeniósł się do Prince Albert, gdzie ponownie się ożenił w kwietniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku z Mary Ann McCrow. Z tego małżeństwa pojawiły się dzieci, czyli przyrodnie rodzeństwo, z którym Lucy nie utrzymywała kontaktów. I zmieniło się to w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym, kiedy Lucy Maud pojechała zamieszkać z rodziną swojego ojca. Jednakże życie z macochą pod jednym dachem nie należało do najłatwiejszych. Poza tym nie nawiązała zażyłości właśnie z tym rodzeństwem. Jedynie miłość do ojca pozwalała przetrwać jej te trudne chwile.
Ojciec chciał, żeby od tego czasu, em, jego córka zamieszkała z nim i z jego nową rodziną. No ale właśnie te nieporozumienia na linii tutaj, em, Maud i, i macocha były nie do pogodzenia. W niektórych biografiach pojawiają się takie informacje, że młoda macocha nie rozumiała potrzeb dorastającej dziewczyny. Ten brak więzi między dziewczyną, jej ojcem i jej nową rodziną sprawił, że po roku Lucy Maud postanowiła wrócić na wyspę księcia Edwarda.
Sam pobyt w Prince Albert zaowocował zawarciem nowych przyjaźni i na łamach miejscowej gazety ukazał się drukiem wiersz Lucy Maud.
Było to wielkie wydarzenie dla całej rodziny, wszyscy byli bardzo z niej dumni, ale był też właśnie taki początek literackiej kariery, bo od tego czasu Lucy bardzo często wysyłała wiersze do, do gazet, nie zniechęcała się, jeśli te, te wiersze nie były drukowane, ale właśnie bardzo często, zresztą była te, z tego znana w szkole, że to jest ta dziewczyna, która wysyła wiersze do, do gazet i one są publikowane. Najczęściej za darmo, ale później z, z, z czasem zaczęła też otrzymywać niewielkie, ale gratyfikacje za publikacje.
Po powrocie na wyspę Księcia Edwarda ukończyła szkołę powszechną i dwuletni kurs nauczycielski, uzyskując w ten sposób tytuł y, nauczycielki pierwszej klasy i rozpoczęła y, pracę jako nauczycielka. Pracowała w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem, natomiast zawód nauczycielki nie bardzo jej się podobał. Nie czuła się w tym spełniona, nie dawał jej satysfakcji ten zawód, nie lubiła wręcz uczyć i często zdarzało się, że narzekała na swoich podopiecznych, ale były to właśnie lata, kiedy otrzymywała swoje pierwsze honoraria autorskie.
Na tym jej przede wszystkim zależało, żeby nauczyć się tak pisać, żeby móc się z tego utrzymywać. Ona przez całe życie miała świadomość, że nie jest wybitną pisarką. Chciała mieć tak dobry warsztat, żeby pisać teksty, pisać opowiadania, pisać powieści, które będą drukowane.
W czasie tej pracy nauczycielskiej zrobiła sobie rok przerwy, wyjechała do Nowej Szkocji, gdzie jako jedna z nielicznych uczestniczek brała udział w kursach literatury angielskiej. Bardzo marzyła o karierze właśnie pisarskiej. Lucy Maud była bardzo lojalną przyjaciółką. Zachowała się taka historia, anegdota o przyjaźni kupionej za cztery jabłka z sadu, którą opisuje sama Maud w swoim dzienniku. Otóż w szkole była taka dziewczynka imieniem Amanda, nazywana Molly, która przyjaźniła się z innymi dziewczynkami. Maud za cztery jabłka przekupiła koleżanki, by pozwoliły właśnie to jej usiąść z Molly. I od tego czasu dziewczynki się bardzo zaprzyjaźniły i były nazywane Molly i Polly.
Droga Lucy Maud do małżeństwa była dosyć długa i wyboista. Najpierw zaręczyła się ze swoim kuzynem Edwinem Simpsonem.
Niestety te zaręczyny zostały zerwane i to dosyć długo trwało. Lucy podobno już po tygodniu wiedziała, że nie chce wyjść za mąż za tego człowieka, ale też wiedziała, jakie są konwenanse społeczne i że no, kobieta, która zrywa zaręczyny, musi mieć do tego poważne powody. No i że ta sytuacja wcale nie jest taka mm, łatwa i że trzeba z tej sytuacji znaleźć rozwiązanie. Bardzo długo się tutaj miotała, aż w końcu zaręczyny zerwała. Zakochała się nieszczęśliwie w synu państwa, u których mieszkała, kiedy pracowała jako nauczycielka. Herman Lertz skradł jej serce, chociaż wiedziała, że za niego z kolei nie może wyjść ze względu na to, że nie ma pomiędzy nimi takiej więzi intelektualnej. A chciała znaleźć takiego partnera, z którym mogłaby porozmawiać o książkach, z którym, z którym mogłaby przeżyć prawdziwą miłość. No i trzeci kandydat, Iwan MacDonald, za którego ostatecznie wyszła. Nie była to miłość ani od pierwszego wejrzenia, ani miłość namiętna. Było, było to małżeństwo, które zostało zawarte z, z rozsądku. Czy Lucy Maud tego żałowała? Tego nie wiemy.
W momencie, gdy była zaręczona jeszcze z Edwinem Simpsonem i kochała jednocześnie tego Hermana, bardzo długi czas właśnie nie wiedziała, co zrobić, jak ma postąpić. W tym też czasie zbiegła się taka sytuacja, że zmarł jej dziadek i Lucy musiała wracać na Wyspę Księcia Edwarda, by zaopiekować się babcią. I wtedy właśnie zerwała ostatecznie z Edwinem. Związek z Hermanem też się zakończył i pojawił się pastor, który został mężem Lucy. Zaręczyła się Lucy Maud z Edwinem MacDonaldem, gdy ten był na studiach w Edynburgu, ponieważ Lucy obiecała, że dopóki żyje babcia, będzie się nią opiekować. Także ten ślub odbył się rzeczywiście dopiero po śmierci babci w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. I ślub odbył się w domu ukochanej ciotki Anne Campbell, a po ślubie małżonkowie przenieśli się z kolei do Ontario, gdzie małżonek objął posadę pastora, a ona pełniła obowiązki małżonki pastora. Doczekali się trzech synów, Chestera, Hugh, który zmarł po urodzeniu, i Stewarda. Maud bardzo kochała kwiaty, jako żona pastora bardzo troskliwie je uprawiała, do tego interesowała się fotografią, świetnie gotowała i prowadziła też, pisała dziennik, na którego strony przelewała właśnie swoje rozterki, troski związane z choćby utratą syna czy depresją męża. Była bardzo wrażliwa na otaczającą rzeczywistość i mimo że miała męża i synów, była bardzo samotna.
A propos jeszcze takich zainteresowań i ciekawostek, w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku otrzymała za udział w jury Międzynarodowego Konkursu Fotograficznego, otrzymała od firmy Kodak kamerę filmową. I było to dla niej niezwykłe odkrycie i niezwykła frajda, że może zrobić, nagrywać krótkie filmiki z wyspy Księcia Edwarda. Zresztą Wyspa Księcia Edwarda zawsze była jej bliska i bardzo lubiła wracać i odnajdywać tam ślady no, przeszłości, dawnych, dawnych czasów. Zawsze te powroty były dla niej wzruszające.
W latach tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset dwa Lucy pracowała jako korektorka w gazecie The Daily Echo, jednocześnie publikując swoje opowiadania na łamach kanadyjskich gazet. W tysiąc dziewięćset piątym roku zaczęła pisać powieść Anię z Zielonego Wzgórza, która przyniosła jej ogromną sławę, ale jednocześnie zaszufladkowała ją już jako autorkę powieści dziecięco-młodzieżowych. Mało kto wie, że pisanie było dla Lucy właśnie ucieczką od depresji, która ostatecznie doprowadziła ją do śmierci. Początkowo rodzina nie bardzo popierała jej karierę pisarską, więc Lucy często pisała po kryjomu w tajemnicy nocą przy blasku świec. W sumie opublikowała dwadzieścia powieści, w tym dwie serie o przygodach Ani, Emilki, a także opowiadania, wiersze i dzienniki. Jednakże zapamiętana już została na zawsze jako autorka właśnie powieści dziecięco-młodzieżowej.
Droga, do, droga Ani z Zielonego Wzgórza, bo tak ją wszyscy pamiętamy, do, do druku wcale nie była taka prosta i chociaż pierwsza wersja powstała w tysiąc dziewięćset piątym roku, to ukazała się na rynku wydawniczym dopiero w tysiąc dziewięćset ósmym, kiedy Maud napisała pierwszą wersję, wysłała do kilku wydawnictw, otrzymała zwroty. Żadne wydawnictwo nie było zainteresowane. Brulion trafił do kosza na kapelusze i dopiero właśnie w tysiąc dziewięćset siódmym roku tekst został odnaleziony, Maud przerobiła go i wysłała do, do wydawnictwa.
Gdy bostońskie wydawnictwo opublikowało Anię i podpisało z Maud umowę na kolejne tomy, Montgomery zaczęła pisać i z każdym kolejnym tomem miała coraz bardziej dość swojej głównej bohaterki. Często nazywała ją właśnie ta wstrętna Ania. Pisarka miała, powiem, świadomość, że pisanie Ani zostanie zawsze zapamiętana jako właśnie autorka właśnie tej powieści, tej sagi o przygodach dziewczynki.
Mhm. I być może dlatego Bardziej niż serię o Ani, autorka bardziej lubiła serię o Emilce i według biografów to właśnie w serii o Emilce można znaleźć dużo wątków autobiograficznych.
Warto wspomnieć też, że w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim jako pierwsza kobieta w Kanadzie została wybrana na członkinię Brytyjskiego Królestwa Towarzystwa Sztuk Pięknych. Co dziwne, w samej Kanadzie jej powieści zostały drukowane dość późno, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, a więc w momencie, kiedy już pisarka praktycznie umierała.
Przez kilkadziesiąt lat Lucy Maud przyjaźniła się korespondencyjnie z dwoma panami, Ephraimem Webberem oraz George'em Macmillanem. Z jednym z nich widziała się kilka razy w życiu, drugiego odwiedziła, ponieważ mieszkał w Szkocji, odwiedziła go raz i spędzili razem kilka tygodni. A tak cała znajomość opierała się tylko na korespondencji. Listy, które do siebie pisali, przychodziły kilka razy w roku. Wydawałoby się, że to niewiele, ale te listy były naprawdę jak prawdziwe kroniki. Lucy Maud, kiedy zasiadała do pisania, czasem jeden list pisała dwa miesiące, czasem dłużej. Wtedy, kiedy, kiedy mogła sobie na to pozwolić, siadała i opisywała wszystkie wydarzenia. To były właśnie takie listy filozoficzne, rozważania o życiu, o literaturze, bo no właśnie bardzo dużo na temat literatury w tych listach można znaleźć. Taka przyjaźń niecodzienna dawała jej wiele radości i też takiej satysfakcji.
Tak jak wspomniałyśmy, Lucy Maud pisała przez całe życie dzienniki. Swój pierwszy dziennik napisała w wieku dziewięciu lat, który później spaliła w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Późniejsze dzienniki już pisała jako osoba dorosła, ale też je z czasem przepisywała. Także wersję, którą znają czytelnicy, czytelniczki, nie jest do końca odzwierciedleniem tego, co tak naprawdę zostało napisane pierwotnie.
No właśnie, Lucy Maud miała bardzo krytyczny stosunek do, do biografii. Chociaż sama bardzo lubiła je czytać, to uważała, że biografie zakłamują rzeczywistość. I że tak naprawdę w biografii można, czy w autobiografii można się wykreować na takiego człowieka, na jakiego się chce. I tak naprawdę biografie nie mówią prawdy na temat opisywanych ludzi, tylko mówią to, co udało się zebrać i co tak naprawdę ten pisarz czy, czy bohater biografii chce na swój temat powiedzieć. I być może te pamiętniki, które, które zostawiła, właśnie tworzyła w ten sposób, że to, co chciała nam o sobie powiedzieć, to nam powiedziała, a Wiele faktów przemilczała. Zresztą Lucy Maud była bardzo odpowiedzialna i umiała właśnie wchodzić w takie role. I, i tak jak kiedy została żoną pastora, to weszła idealnie w, w rolę żony pastora. Była bardzo lubiana przez wszystkich mieszkańców da, danej miejscowości. Była towarzyska, prowadziła szkółkę niedzielną. Natomiast nikt nie wie, jaka Lucy była naprawdę i co czuła naprawdę. I czy w tych pamiętnikach była szczera, tego też nie jesteśmy w stanie sprawdzić.
Ostatnie lata życia pisarki to z jednej, z jednej strony sukcesy literackie, a z drugiej kłopoty osobiste. Lucy zaczęła chorować, zaczęła miewać napady migreny i depresji, do tego kłopoty rodzinne, to wszystko autorkę zaczęło przytłaczać. Do tego wybuch drugiej wojny światowej. Lucy Maud Montgomery zmarła dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Została znaleziona martwa w swoim łóżku, a za przyczynę śmierci podano zator tętnicy wieńcowej. Jednakże w dwa tysiące ósmym roku jej wnuczka zasugerowała, że w wyniku depresji pisarka zmarła na skutek przedawkowania leków uspokajających.
Jaka była prawda, prawdopodobnie już się nie dowiemy i pozostaje pytanie otwarte, czy Lucy Maud Montgomery popełniła samobójstwo, czy tak naprawdę ten stan zdrowia, w którym była, sprawił, że no nie kontrolowała, nie była w stanie już kontrolować swoich zachowań i tak naprawdę to, to samobójstwo popełniła trochę przez przypadek. Tego już nie wiemy.
Lucy Maud została pochowana w Cavendish, niedaleko domu rodzinnego, a jej mąż zmarł rok później.
Teraz jest dobra okazja, żeby sobie, żeby wrócić do książek Lucy Maud Montgomery. Ma, pojawia się nowe tłuma-, pojawiają się nowe tłumaczenia, już się pojawia, pojawiają kolejne części. Pierwsza część Anne z Zielonych Szczytów, które wywołało, wywołało wielkie, wielką awanturę na temat no, już samego tytułu, że już nie Ania z Zielonego Wzgórza, Anne z Zielonych Szczytów. Ale polecamy Wam serdecznie to tłumaczenie, bo to rzeczywiście jest takie odświeżenie tego tekstu i czyta się znakomicie, jest bardzo wzruszające, bardzo dobre przede wszystkim.
I, i przekład jest jak najbliższy oryginałowi, więc zachęcamy Was do, do przeczytania.
Tak jest. Tak.
Oczywiście książka dostępna w naszym księgozbiorze.
Bardzo przeżywała to wszystko, co się dzieje na zewnątrz, wszystkie takie wydarzenia i, i pierwszą wojnę światową, i drugą wojnę światową.
Tak. Też to czytałam. Mhm. Mhm.
I właśnie w ogóle no, ubolewała nad coraz prędzej pędzącym światem, ale właśnie należała do tej generacji, która była świadkiem narodzin telefonu, radia, automobilu, samolotu.
Mm.
Na jej oczach narodziło się kino, aparat fotograficzny i aspiryna. A to wydawnictwo Page to było skąd? Że oni wy...
Szko- z, y, czekaj, to było z Bostonu, bostońskie, czyli Stany Zjednoczone wydawały, tak.
Ach, z Bostonu.
I ona tam taką karierę.
A. W ogóle ona się z nimi procesowała. To tam marzy proces, no, procesowała się z nimi przez dziewięć, przez dziewięć lat, bo oni podpisując z nią umowę, jak ona dała im Anię, to podpisali z nią umowę, że na kolejne tomy i że przez pięć lat ona musi wydawać tylko u nich.
Nie. Na kolejne tomy, nie? Aha.
I no i okej, i to tam też, też były te warunki też nie do końca takie y, dla niej korzystne.
Mhm.
No ale potem tam była jakaś afera się zrobiła, że ona im dała chyba opowiadania y, właśnie z Anią. Oni tego nie chcieli wy-, wydrukować i jej odesłali tam część. I ona po latach tam to przeredagowała i w końcu oddała to innemu wydawnictwu, a oni y, się zaczęli domagać, że chcą te pozostałe opowiadania, znaczy, bo oni tam sobie część zostawili, oni chcą pozostałe, bo oni chcą je wydać.
Mhm.
I chyba zaczęli się o to procesować i dziewięć lat y, się procesowała.
Mhm.
W końcu wygrała, ale tam jest, ta, no to widocznie w Stanach Zjednoczonych, że trzeba zapłacić za proces. Jak, jak, jak masz sprawę, no to musisz za ten proces zapłacić.
Hmm.
No i wydawnictwo, ponieważ przegrali, tam się ciągle odwoływali, no ale w końcu przegrali i musieli zapłacić osiemnaście tysięcy za, no, no, tako, za takiego zadośćuczynienia, no ale ona za sam proces musiała, za to, że, że też im wytoczyła piętnaście tysięcy. No i to w sumie...
Mhm. Tam nic nie miała.
Jeszcze, ale to też właściwie takie wtrącenie tylko na koniec będzie, że a propos też tego wydawnictwa, że oni wydali tą Anię i już zamówili u niej kolejną.
Kolejne tomy. Mhm.
I ona napisała i okej, oni przyjęli, ale wstrzymali się z publikacją na, na dwa lata, bo tak dobrze szło sprzedaż Ani z Zielonego Wzgórza, czy Ann z Zielonych Szczytów, że postanowili, że na razie nie będą wydawać nic nowego, bo musi się sprzedać.
Mhm.
I w przeciągu, nie wiem, czy pięciu lat, ale tam chyba dwadzieścia, ponad dwadzieścia wydań. W porównaniu do, do tłumaczenia Rosalii
Rosalia mm,
Bernsteinowa.
Bernsteinowa.
W porównaniu do tłumaczenia Rosalii Bernsteinowej, to tłumaczenie właśnie, tak jak powiedziałaś, jest wierne oryginałowi, nie ma żadnych skró- skrótów, żadnych pominięć, zmian. Tu jest wszystko tak, jak było w oryginale i rzeczywiście ta książka naprawdę bardzo wiele zyskuje. Bardzo dobra.
Kupiłam i jeszcze nie przeczytałam.
Przeczytaj koniecznie, bo yy, no, no ja bardzo się, no, nie lubię takich książek, bo nie lubię płakać, a naprawdę płakałam.
Nie dało się. I jeszcze mam taką ciekawostkę tylko, że pozostałe fundamenty domu dziadków Maud w Cavendish, yy, za, one znajdują się za pocztą właśnie w Cavendish.
No. Mhm.
Yy, po śmierci tej babki ten dom zaczął, znaczy popadać w ruinę. Z reguły jeszcze, znaczy jak ona jeszcze żyła, to on już po prostu był zaniedbany.
Mhm. Tak.
I w, w Muzeum Ani Zielonego Wzgórza znajduje się biblioteczka z domu dziadków i lustro.
Mhm.
Natomiast w księgarni, która znajduje się przy fundamentach, można do dziś zobaczyć biurko, a także taką wagę kuchenną z takiej domowej poczty dziadków.
Mhm.
No, zachowały się więc elementy rzeczywiście.
No bo oni, bo oni, tak, bo oni prowadzili pocztę i ona też tam, ale nie wiem, gdzie to gdzieś taki, gdzie, wyczytałam właśnie, że oni prowadzili pocztę i, i tam też się znajdowały czasem jakieś tam kwity wolne, jakieś kartki i ona też tam ten papier do pisania stamtąd brała temu, e, temu dziadkowi.
Tak.
Jak ona przyjęła oświadczyny tego Edwina, tego Simpsona, no to, że ona już bardzo szybko się zorientowała, że ona nie chce za niego wyjść.
Tak, no.
No i ja właśnie nie wiem, skąd to mam, no skądś tutaj to mam, no że wtedy to um, przyjęcie oświadczyn było bardzo poważnym zobowiązaniem, że nie było tak łatwo, ach, to nie, jednak zrezygnuję. Ona, i ona tam przez, nie wiem, czy miesiące aż się męczyła z tym.
Bo tak, kilka, ona długi czas nie wiedziała, co ma w ogóle począć, co ma zrobić.
No, bo ona nie chciała.
Tak, tu tego Hermana kochała.
Tu, tu Hermana kochała, tu wiedziała, że to będzie małżeństwo z rozsądku i chciała tego uniknąć.
Tak, sądku, no.
To,
No uratował jej dziadek, że umarł. <laughs> Musiała wrócić do babci.
no, no, no ale w sumie, no i, i co?
<laughs>
No i, i tak naprawdę z deszczu pod rynnę wpadła, bo weszła, wyszła z rozsądku i nic jej z tego dobrego nie, nie wyszło.
No bo i tak wyszła z rozsądku. No.
Że ten syn tak się złajdaczył.
A to tylko nie dotarłam już.
No, że ona potem, że ona sama potem już się też zmagała z depresją. Raz, że ten mąż, że on i, i fizycznie, i psychicznie był wielkim obciążeniem dla niej, ale też, że syn, że ten syn starszy, który skończył prawo, gdzieś tam zaczął mieszkać potem w suterenach, że zostawił żonę, w ogóle dziecko miał jeszcze przed ślubem, więc w ogóle był jako awanturnik.
No, mhm. Tak. Mhm. No ona była bardzo wrażliwa, wszystko przeżywała, nie?
Tak, tak, no.
Takie smutne to życie miała, ci powiem.
Smutne.
No, jak tak czytałam, to...
No, tak.
Być może właśnie ta, ta potrzeba pisania i przelewania myśli na papier być może wzięła się właśnie z tej samotności, którą odczuwała jako dziecko, bo nie miała, właśnie czuła się tam cały czas wyobcowana. Ci dziadkowie nie potrafili takiego ciepła jej dać.
Tak.
Znaczy oczywiście ona jej niczego nie brakowało, bo um, jeśli chodzi o takie potrzeby materialne, dziadkowie wszystko jej zapewnili.
Dbali o nią, tak.
Natomiast o właśnie takie potrzeby duchowe, takiej bliskości, właśnie żeby mogła z kimś porozmawiać, właśnie taka przyjaciółka od serca, tego, tego Maud brakowało i ona też właśnie bardzo też chciała szybko pójść do szkoły, a chociaż w tej szkole potem też się czuła obco, że cały czas czuła się taka wyobcowana, więc to, to życie, więc całe te pokłady tego, co, co, co chciała oddać na zewnątrz, tak naprawdę to trzymała w sobie i być może stąd też te powieści.
O tak.
No to tak tylko.